Z tej strony Piopin pięćset pięćdziesiąt pięć. Dziś zagramy sobie w Asphalt Born osiem. Jest to pierwszy odcinek tej serii. Wybierzemy na początek trasę. To jest moja audiczka. Niezła, naprawdę. Fajnie się nią śmiga, ale myślę, że niebawem kupimy coś lepszego. Na początek pokażę wam trasę Nevadę. To jest bardzo fajna trasa. Tutaj chodzi o to, żeby wyjebać gościowi po prostu, żeby ich po prostu zniszczyć. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Jeżeli nie graliście wcześniej w Asphalta, naprawdę polecam. Jest na Androida, na kompa, na P C, wszystko śmiga elegancko, naprawdę fajna gierka. Polecam, polecam, jeszcze raz polecam. Ja gram na moim małym e, komputerku. E, generalnie mam laptopa e, H P. Służy mi jako tablet i w zasadzie jako komputer, norm, zwykły laptop, tak? Dobra. Zaczynamy grać. Zobaczę jeszcze tylko, co mnie tu stać lepszego. Ale raczej na razie pierwszy wyścig zagram e, Audiczką. Potem będziemy zbierać stopniowo na lepsze, lepsze furki. Pokażę wam, jak to będzie wyglądać wszystko. Śledźcie mój kanał, subskrybujcie. Zapraszam serdecznie. Nevada. Dobrze, zaczynamy. Jest nasza piękna, czarna dama. O, super start, naprawdę. Co my mamy z nim zrobić generalnie, tak? Mamy go po prostu wydymać generalnie. Okej. Okay. Powiem tak. Yy, aha, rozumiem już. Grałem już w to wcześniej, ale generalnie nie wiem, co to ma być. Tutaj chodzi, żeby wyeliminować po prostu resztę zawodników. Kto więcej wyeliminuje, ten będzie chyba pierwszy, tak? Ten wygra po prostu to. Tak, już mamy dwóch. Będzie... Nie było trzeciego minimalnie. No muszę się zebrać w sobie ogólnie. Chcąc na tym pierwszym odcinku wypaść naprawdę dobrze. Już jest trzeci, ale rywale też nie pozostają dłużni. Ależ teraz nas pięknie wyjebało w powietrze. Sorry za przekleństwa.
Wow, naprawdę gra jest wciągająca. I już mamy czwórkę, ale koleżka też jest tutaj, widzę, w dość dobrym. Wow! Da się sterować nawet podczas lotu samochodem, to też jest bardzo dziwne. Ale serdecznie po, polecam tą gierę, naprawdę. Gierka jest warta tego wszystkiego. Jesteśmy generalnie już teraz równo. Nie, znowu nas wyprzedził jakiś gnojek, tak? Ale teraz double. Double punch, że tak powiem. Kurwa! Myślałem, że przejadę tą trasę bezbłędnie, ale nie wyszło. Jak to zawsze mi. Yy, osiem mamy tych wykręcił. Dobrze. Dawaj w niego. Tak jest. Dziewiąty i tutaj już chyba nokautujemy resztę. Nie mają z nami szans, można powiedzieć. Też mi się wydaje, że już jest po temacie. dziewięć do sześciu. Wow, tutaj będzie wyskok. <laughs> Naprawdę imponuje mi ta gra. Pod względem graficznym, jak i pod względem tego trybu, latania i tak dalej. To jest bardzo fajna. Dziesiąty wyeliminowany. I jest następny. Tak jest. Nie mamy, nie mają co zbierać, chłopaki. Kończcie grę. Jest jeden mistrz, tak? I będzie chyba końcówka, zwycięstwo. Jest nasza czarna dama. Piękna fura. Nie wiem, czy ją wymieniać, bo on tak mi się podoba ta furka. Bardzo super się nią jeździ, ale no są lepsze, na pewno są lepsze. Dzięki za uwagę, to był pierwszy odcinek z tej serii. Myślę, że następny nagram troszeczkę dłuższy na pewno, ale postaram się pozbierać na coś lepszego niż ta Audica. Do zobaczyska, subskrybujcie, lajkujcie i śledźcie mój fanpage na, fanpage na <laughs> Facebooku, sorry za laga. Yy, fanpage na Facebooku yy, Piopin pięćset pięćdziesiąt pięć. Trzymajcie się, do, do zobaczyska.